Miesiąc, bo proszę Państwa, powstanie warszawskie wywołali zdrajcy. Gadanie, że żołnierz się rwał do boju, jest gadaniem o tyle prawdziwym, co nieprawdziwym. Żołnierz był niezwykle subordynowany. Potrafił dwudziestego piątego sierpnia oddać broń i wrócić do domów. To mówiła mi Alina Janowska. Oddziały się zmobilizowały i zdemobilizowały. dwudziestego piątego lipca, przepraszam, lipca. Czyli żołnierz był zdyscyplinowany.
Gdyby się tak rwał do walki, że nie wykonywałby rozkazów, to dwudziestego piątego lipca wybuchłoby powstanie.
Oczywiście, nikt by ich nie...
I, i, bo byli lepiej wtedy uzbrojeni.
Tak, tak,
Yy, Ta mobilizacja się odbywała bez jakichś tam perturbacji i by opanowano znacznie większą część Warszawy, ponieważ nie było, nie było znacznych sił niemieckich.
tak jest, tak, tak. Warsza... Niemcy uciekali, słuchaj. Poczytajcie w pamiętnikach. Niemcy uciekali, byli zdemoralizowani.